FILIP BĄTKOWSKI przed galą FFF w Zielonej Górze. Cześć Filip.
Cześć, witam.
Na początek zapytam, czy da się pogodzić organizowanie gali i przygotowania do walki, występ tutaj, gdy spraw pewnie z organizacją gali Armia Fight Night jest naprawdę sporo.
Jak widać, to jestem tutaj, stoję, osiągnąłem zadany limit wagowy, a jutro będę walczył i za tydzień odbędzie się gala Armia Fight Night. Nie odwołujemy jej, czyli będzie, <laughs> więc da się to jakoś pogodzić. Nie jest to zdecydowanie łatwe, ale mam wsparcie wielu osób, tak przy organizacji gal, jak i w przygotowaniach, że jakoś udaje się to wszystko łączyć.
Były jakieś problemy z tą wagą?
Znaczy, pierwszy raz schodziłem poniżej limitu 70 kg, bo mój rywal zazwyczaj bił się w 66, ja w 70, więc musieliśmy gdzieś tam spotkać po drodze w 68. No i faktycznie musiałem zrobić te 2 kg więcej niż normalnie. Było to oczywiście jakimś wyzwaniem, ale temu wyzwaniu bez problemu podołałem, bo tak jak powiedziałem, mam wsparcie wielkich profesjonalistów, takich jak Jacek Feldman, Jakub Lewicki, Smaczny Box Catering, który przygotowuje dla mnie posiłki. No i jakoś ten limit udało się zrobić. Właściwie kilogram miałem tylko rano do bicia w saunie, a tak to bez problemu osiągnąłem.
Dla ciebie to nie jest problemem, w skrócie mówiąc, być takim supportem dla zawodników typu Marcin Najman, Paweł Trypson-Trybała, brat Mariusza Pudzianowskiego, Radosław Słodkiewicz i tak dalej. To nie jest dla ciebie żaden problem?
Nie, znaczy nie czuję się jako support, tak? Czuję, że moja walka w jakiś sposób wyróżnia się na karcie. Skupiam się na tym, żeby nie wyróżniała się przed galą, ale wyróżniła się na gali i po gali była jak najlepiej komentowana, dlatego przygotowywałem się tak jak potrafiłem, trenowałem jak najciężej, po to, żeby to moja walka była show wieczoru, a nie walka innych zawodników.
Powiedz, czy wiesz coś o swoim przeciwniku? W ogóle ma dwie zwycięskie walki na swoim koncie zawodowe. Miałeś gdzieś styczność z jego walkami? Gdzieś widziałeś je w internecie? Mogłeś coś obejrzeć, podpatrzeć, cokolwiek o nim wiesz?
Jedną walkę jego widziałem w internecie, podał wtedy balachą całkiem niezłego zawodnika zagranicznego. Tyle, że tak powiem, co widziałem w tej walce, to tyle o nim wiem. No, dużo tych materiałów nie ma, tak na niego jak na mnie, więc szykowaliśmy się wielopłaszczyznowo.
Dla ciebie to jest też szansa pokazania się szerszej publiczności i trochę też wypromowania Armii Fight Night, czy skupiasz się tylko na sobie, a tą swoją organizację gdzieś tam na ten moment porzucasz z tyłu głowy?
No nie, zdecydowanie nawet mam na klatce piersiowej wytatuowany Armia Fight Night, więc też chcę Jesteśmy na tej samej antenie telewizyjnej, tak, na Polsacie, więc też jest to fajna możliwość pokazania swojego produktu. Aczkolwiek oczywiście skupiam się w tym momencie na tym, żeby zrobić sportową walkę, a nie żeby promować federację, tak? Najważniejsze jest tutaj zwycięstwo, a nie promocja federacji.
A sponsorsko i tak dalej, było większe zainteresowanie w związku z tym, że gala będzie transmitowana na Polsacie?
No, że mam to szczęście, że spotykam na swojej drodze życiowej, nie wiem, czy to szczęście, czy po prostu wraca do mnie to, że też staram się dużo pomagać ludziom, więc na swojej drodze życiowej spotykam też wiele osób, które mi pomaga. Jest to mnóstwo firm, no, widać na mojej czapeczce firma Plastixal, która również sponsoruje galę Armia Fight Night, tak, firma odzieżowa Pitbull, firma MBC Trans, KGH Soki, MML, który, bo miałem wiele kontuzji w swoim życiu, pozwolił mi wrócić do zdrowia, Smaczny Box Catering, no mnóstwo, firma Leone, tak, mam tych ludzi naprawdę na koszulce, tak jak można zobaczyć, bardzo dużo i oni wszyscy mnie wspierają. Nawet miałem taką przyjemność, że przed walką sobie mogę pójść na jakieś masaże do spa lub łaźnia, więc mówię, mam bardzo duży support wśród ludzi i też staram się oddawać to innym.
Dla ciebie te zasady trzyminutowe rundy ze setką sekund przerwy to nie jest żaden problem? To będzie dla ciebie plus, minus? Jak do tego podchodzisz?
Nie skupiam się na tym, czy będzie to plus czy minus. Staram się dostosować do warunków, w których zostałem postawiony. Nie wiedziałem o tym, że takie będą zasady tej walki, więc oczywiście moja pierwsza myśl była taka, że no wolałbym się bić 3 razy 5 i mieć tą minutę odpoczynku, bo akurat zdrowia nigdy mi nie brakowało. Ale no nie staram się nie postrzegać tego jako minus, tylko dostosować się do tego, w jakiej zostałem postawiony sytuacji.
To na koniec jeszcze, czego kibice mogą spodziewać się po twoim pojedynku?
Postaram się zrobić wszystko, żeby było to show tak naprawdę. Po to ludzie włączają telewizor, żeby zobaczyć, żeby przejść jak największe emocje, dlatego postaram się wszystkim kibicom te emocje zapewnić, rozbić widowiskowo swojego rywala.
I jeszcze na koniec, jakbyś mógł zapowiedzieć Armię Fight Night, kogo możemy się tam spodziewać w walkach tak przede wszystkim, kogo na widowni, bo słyszałem, że ma być sporo ciekawych gości.
Tak, oczywiście, no, mamy to szczęście, że zawodnicy nam dopisują. 2 lata nieobecny na polskiej scenie ma Alberto Dzimkowski, wraca właśnie u nas, więc jest to bardzo popularny zawodnik. Cieszę się, że mamy takiego zawodnika na karcie i że zmierzy się z Krzysztofem Kułakiem, dla którego będzie to 50. zawodowy pojedynek. Mamy też walkę mistrzowską Tomka Jakubca z zawodnikiem, którego ściągamy z Florydy. I tak idąc w dół tego fight cardu, każda, myślę, z tych walk będzie ciekawa i emocjonująca, a na widowni zobaczymy znamienitych gości, tak, bo będą takie osobistości jak Damian Janikowski ze strony sportowej, tak, ze strony politycznej będzie minister Skurkiewicz, Generał Gromadziński, zawsze naszym gościem jest dyrektor sportowy telewizji Polsat, pan Marian Kmita, dlatego cieszę się, że takich gości możemy na Armia Fight Night gościć.
Dziękuję bardzo w takim razie za rozmowę i do zobaczenia jutro i za tydzień.
Dzięki wielkie, do zobaczenia.
Dzięki.